Witam serdecznie, mam materiał z Gwinta. Dzisiaj oczywiście zajmiemy się omówieniem ostatniej rady balansującej i właśnie teraz sobie do niej przejdziemy. Ciri Szarża. Dałbym to super. To jest karta, która oczywiście dobiera nam kartę po liczeniu czterech tur. No i dawno tej karty faktycznie nie widziałem. Ostatnio próbowałem może i faktycznie coś z tą kartą robić ciekawego. Natomiast no to takie sporadyczne rzeczy, nie? Gdzieś tam faktycznie tą Ciri niekiedy się może i widuje, w szczególności może w jakichś dekach pod Keltuiskę i tak dalej, ale raczej karta totalnie, totalnie niegrywalna na chwilę obecną, dlatego dobrze została tutaj ewentualnie tą zmianę, więc spoko. Dalej mamy Ciri, zwykłą Ciri, po prostu ona, gdy przegramy rundę, to wtasowuje się jakby ta karta z powrotem do naszej ręki i praktycznie zadaje trzem wrogim jednostkom po jednym punkcie obrażeń. Teraz też mamy sześć za dziewięć. No myślę, że z Neckerem teraz ta Ciri Szarża może, i znaczy, boże, nie, nie Ciri Szarża, tylko ta zwykła Ciri, bo Szarża oczywiście ma dziesiątkę w werbunku dalej, ale ta Ciri zwykła może faktycznie z Neckerem trochę polatać, zobaczymy. Wydaje mi się, że teraz naprawdę ciekawa karta, sześć siły, dziewięć punktów w werbunku i jeszcze karta potem ewentualnie nam wraca, więc o werbunek teraz spokojnie ta karta powinna się spłacać, więc no mega spoko zmiana, prawda? Mega, mega spoko, ciekawa zmiana. Dalej mamy Afana, no Afan po tych wszystkich nerfach, które dostawał kiedyś, teraz mamy zwiększenie mu, znaczy zwiększenie mu siły, werbunek dalej dziewięć. No wiadomo, gdy użyjemy sobie umiejętności całego naszego lidera, Afan wlatuje nam do naszego zasięgu i teraz w zależności od tego, czy mamy flanki. Jeśli mamy flanki, no to mamy od razu jakby e, aktywowaną jego umiejętność zapału. Jeśli tych flanek nie kontrolujemy, to wtedy po prostu karta nam się wezwie i będzie ona działać na rozkazie. Natomiast tak potem mamy wzmocnienie wszystkich naszych brązowych żołnierzy, yy, wszystkich kopii jednego żołnierza oczywiście, bodajże o jeden punkt siły, czy jakoś tak, dokładnie pamiętam jak działał Afan, ale to teraz z racji na to, że Afana no rzadko kiedy widujemy w jakichś dekach, faktycznie kiedyś nagrywałem jakieś archety właśnie pod żołnierzy z tym Afanem, natomiast no ten Afan to wiecie, to jest taka karta raczej biedna, która wejdzie albo nie wejdzie, zrobi punkty albo nie zrobi tych punktów. Dawniej ten Afan był grany ewentualnie z scenariuszem pod kultystów na Nilfgaardzie i wtedy był trochę faktycznie O P, przez co dostał potem te nerfy jeszcze od Redów, jeśli chodzi o jego e, wzywanie, czy tam bardziej zagrywanie, bo no, teraz na Nilfgaardzie pod, pod kultystów oczywiście flanek żadnych mieć raczej nie będziemy. Dlatego Afan nam się wezwie, a nie zagramy go z naszej talii, więc deaktywujemy sobie nawet gdyby on miał ta kultysta od razu scenariuszu, więc to jest troszkę, więc to jest troszkę ewentualny problem tego scenariuszu teraz na kultystach, ale Afan może sam sobie teraz wrócić do grania, zobaczymy. Dalej mamy Lugosa, no i Lugosa też dałbym do super, bo Lugosa też bardzo dawno nie widziałem. Zwiększenie siły, w tym momencie Lugos ma pięć za osiem, więc też całkiem niezły goldzik może być z tego Lugosa. Zobaczymy, czy on jakoś trochę mocniej wleci tutaj jakoś z wojownikami może i tak dalej. E, zatrzęsie powiedzmy nową metą, a raczej mi się to nie wydaje, ale fajnie, że takie karty właśnie trochę bardziej niegrywalne jak te cztery tutaj dostają właśnie te zmiany i jest sztos. Dalmy Wes, no i Wes już nie dam super, dam po prostu ją w dobrych, bo tutaj mamy siedem za siedem w tym momencie.
Yy, I karta, która daje zapał. I ten zapał może dać jeszcze większą ilość razy. Po prostu liczenie trzech tur i wtedy zajemy sobie zapał kolejnej naszej jednostce, więc może to fajnie kombowane z jakimiś Selkirkami, może z w ogóle, może w ogóle z, z mm, słoniem bojowym i tak dalej. Więc ta Wes też nie jest taką złą kartą, o dziwo, dlatego no, ją akurat dam w dobry. Dalej mamy Roderika Deweta. Roderika Deweta też dam w dobrych, nie dam go super, dobrze, że dostał zmianę, oczywiście, że tak, ma teraz pięć za sześć, natomiast Roderick Dewet też jest mocną kartą, tak naprawdę pod ten spam, yy, pod ten spam yy, fanatyków, wybrańców Wiecznego Ognia, kto woli. Myślę, że całkiem dobra karta w tym archetypie i no tak jak mówię, dobrze dostał buffa, natomiast jednak nie dam go do super, zostawię go w dobry. Dalej mamy Nauzika bez komentarza. Dalej mamy Skryba, to jest kolejna karta w ogóle pod y, spam fanatyków, wybrańców Wiecznego Ognia. Jakoś faktycznie tego deku często nie widuję, natomiast no spoko, kolejna karta, dać tam ją w dobrych, no bo nie zapominajmy o tym, że Skryba, no okej, fajne punkty potrafią zrobić to za pięć za pięć, natomiast i tak tutaj dalej kopiowanie opiera się się będzie na e, upadłych rycerzach, tak, Wiecznego Zakonu i tak dalej, które mają też, nie, nie dość, że mają Veila, e, to trochę więcej punktów faktycznie potrafią one wykręcić te karty. Mm, to prawda w werbunku też mają więcej, bo tam chyba mają sześć werbunku i cztery siły, albo pięć siły, i dokładnie już nie pamiętam. Dawno nie grałem tym fanatykami, natomiast dostałem talikę do nagrania od, znaczy pokazania w sumie na streamie od Kuby, więc prawdopodobnie w sobotę ten deczek będę gdzieś tam wam, znaczy ten archetyp gdzieś tam będę właśnie pokazywał na strumyku, więc zobaczymy, jak to wygląda i też ciekawe, że te karty właśnie dostają buffy, natomiast no nie, no zostają to w dobrych i tyle. Dalej mamy Korsarza. Korsarza zostawiam w, neu w neutralnych. Wiecie, że ja bardzo lubię archetyp pod y, korsarzy na Skellige i tak dalej. Natomiast, no nie wiem, dwa za pięć, teraz mamy trzy za pięć, nie? Po zwiększeniu siły, tak, teraz mamy trzy za pięć, jakieś dwa za pięć ewentualnie. Te dwa za pięć też nie było jakieś złe dalej karty, nie? Tak, bo mamy tego lidera, który pinguje za trzy punkty obrażeń dwukrotnie, no i mamy tu tak samo ten kataklizm, więc jak zaznaczymy sobie ewentualnie jednostkę za trzy punkty siły naszego oponenta, no to zawsze możemy ten kataklizm sobie przedłużyć na kolejne dwie tury. Więc też mocna karcioszka i nabijamy sobie dużą ilość pancerza na, dzięki właśnie tej karcie. Dlatego uważam, że tutaj akurat damy to w neutralne. Natomiast dalej mamy pirata y, topornika i jego dałbym super, bo tej karty w ogóle nie widuję, nie? Raz chyba Trickero coś robił z tą kartą, tam jeszcze Iris chyba potem zdejmowała pancerz z tej karty, gdzie on jeszcze, potem jeszcze pingnął za dwa punkty obrażeń moją, moją jednostkę, jak trafiałem, znaczy jak grałem właśnie kiedyś z nim sobie towarzyski meczyk. Więc powiem wam tak, no pirat topornik całkiem mocno może być to karcioszka. Ewentualnie połączyć go jeszcze z tym korsarzem, który to zdejmuje pancerz i z, ze szkutami, które dają pancerz, więc wiecie, tutaj gramy tego topornika, zdejmujemy pancerz sobie naszym korsarzem, on pinguje to za dwa, gramy sztukmistrza, yy, przy, przy, no, sztukmistrza, gramy szkutów, dajemy tu pancerz znowu, potem znowu ściągamy ten pancerz, no i tak możemy robić to w sumie w kombo w nieskończoność, więc naprawdę fajne punkty, dlatego damy to w super, może coś tam ożywi, ruszy trochę bardziej Skellige, jeśli chodzi o jakieś powiedzmy troszkę zapomniane archetypy, no nie?
Dalej mamy Quaxa. Ja nie rozumiem, kurwa, po co Quax jeden punkt siły? Bo ktoś stwierdził, tak, z tego co się orientuję, rosyjscy gracze stwierdzili, że chuj, to jest wyciągarka, niech ma jeden punkt siły, tak jak reszta. Ja pierdolę, ale to jest wyciągarka, która ma jeden punkt siły i jedenaście punktów werbunku. No to teraz ta karta musiałaby mieć ile punktów werbunku? Skoro wyciągarki typu y, myszowór, typu Natalis dostają, dostają jeden punkt siły i mają werbunek ile? siedem? osiem? No to nie widzę problemu. W tej radzie balansującej głosujemy na Quaxem, żeby Quax teraz miał osiem punktów werbunku minimum, kurwa, bo idąc tym takim rozumowania, tak? No, nie wiem, nie wiem. Przeraża mnie niekiedy absurd rady balansującej, naprawdę. I ten Quax nie zasługuje na to, żeby mieć jeden punkt siły. Na dwóch też nie, na trzech było spoko jak dla mnie już, nie? trzy za jedenaście, wyciągamy kartę, jest ok, ale jeden punkt siły? Serio? No nie, bez przesady, bez przesady. Dalej mamy ożywioną zbroję. No wiadomo, że, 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 no, że to, ja, ja nie wiem, ktoś powie, że to są takie karty, dzięki którym y, nic jakby nie zmieniamy, tak? Niszczymy siłę tym kartom, bo to tak dla nich, tych, dla tych kart się nie liczy, bo ich umiejętności i tak są jakieś inne, tak? Bo ożywiona zbroja może być w tym momencie jeden punkt siły, w ogóle w tym momencie już ożywiona zbroja ma jeden punkt siły. O! Ciekawe, na co potem będą ludzie głosować, jak ożywiona zbroja w tym momencie już ma jeden siły. Kurwa, ona miała dziesięć punktów siły, to jest dziewięć rad balansujących, które obniżyły jej siłę. I ja pierdzielę. Totalnie, totalnie tego nie czaję i czaić tego nie będę. I nie docierają do mnie takie, jakby to powiedzieć, zdania, głosy i tak dalej, że no to tylko po to, żeby nie niszczyć sobie jakichś innych kart i tak dalej. Widzowie, uwierzcie mi, że to zmniejszenie ko-, zmniejszenie punktów siły, które w tej radzie balansującej w tym momencie będę właśnie przedstawiał, wszystkie pójdą u mnie bardzo nisko. Naprawdę, to taki mały spoiler. No bo dalej mamy co? Lorda Ripdite, jak to woli pana odpływów, czy tam pana przepływów. No to to samo, nie? Powielanie kolejnej raz tej karty i nie wiem, no mamy zmniejszenie siły, potem zwiększenie siły, bez sensu, bez sensu. Zostawmy już tą kartę tak jak jest i szukajmy czegoś innego, naprawdę. Dalej mamy Iris. No po chuj ta Iris, nie, dobra, no w sumie nie będzie nawet tutaj. Po chuj ta Iris na zmniejszenie siły. Przecież to i tak tej karcie nic nie zmienia, nie? To jest, dla mnie po prostu to jest marnowanie głosów. Quax, zbroja, Iris dla mnie po prostu marnowanie głosów, no nie? Sandora dam w neutralny. O dziwo, tutaj akurat ta karta w tym momencie ma cztery za dziewięć i chociaż tej umiejętność tej karty jakkolwiek tłumaczy ten, ten nerf jej siły, teraz zmniejszenie dwadzieścia do czterech punktów siły, tak? Jakkolwiek chociaż tłumaczę właśnie to umiejętność tego rozmieszczenia, rozkazu, mamy tego trutnia, który potem sobie zagrywamy i tak dalej, z porwania. Okej, to jeszcze jako tako da się zrozumieć, nie? <coughs> Natomiast Flaminika, jeden punkt siły dla Flaminiki.
Kogoś tutaj to coś rypło chyba, nie? Naprawdę, Flaminika jeden punkt siły, no spoko, nie? Fajnie, że jest grana z bestiami, fajnie, że jest grana w tym deku z Goodmoodem i tak dalej, ale to są mocne deki? No raczej, kurde, nie szczególnie są to mocne deki, dlatego totalnie tego nie rozumiem. Dalej mamy Albricha. Albrich po co? Zmniejszenie siły. Naprawdę po co Albrichowi zmniejszenie siły? To jest jedyny tak naprawdę archetyp, co mi w moim odczuciu na Nilfgaardzie, który nie jest w żadnym stopniu toksyczny, tak? Mamy tego Albricha, mamy ewentualnie jakiegoś Rinsa, więc już rozumiałbym bardziej znerfienie siły dla, dla Rinsa niż ewentualnie dla Albricha. No nie oszukujmy się. Albrich musimy mieć talię idealnie pod niego skrojoną, żeby w ogóle Albrich się wzmacniał i robił nam fajną ilość punktów. Wiadomo, jest to mocna karta, naprawdę bardzo mocna karta jest ten Albrich. Natomiast nie zasługuje jak on dla mnie zmniejszenie mu siły, naprawdę, ani werbunku, no broń Panie Boże. Dalej potężnego sprzedawcę, no i tutaj powiem wam cztery za sześć w tym momencie, w ogóle miał pięć za sześć. cztery za sześć dam to w neutralnych. Syndykat jest ciężką frakcją ogólnie do wyważenia, do zrównoważenia, tak? I uważam, że cztery za sześć to nie jest jakiś turbo najgorszy dla podejrzanego sprzedawcy w tym momencie, dlatego tak to zostawiam. Natomiast dalej mamy Władcę Lalek i tutaj powiedzcie mi, czym się ludzie kierowali nad znerfieniem siły dla Władcy Lalek? Bo ktoś pomyślał, ok, mamy trzy punkty siły, będzie łatwiej go usunąć. Ok, ale trzy punkty siły, jak tego nie usuniesz, to potem dostajesz trzy punkty siły, a potem na przykład dostaje sobie twojego świeżota Nozika i dajmy na to, no nie? Albo jakąś jeszcze inną kartę brązową, która wcześniej wzmocniona ewentualnie buchortami i tak dalej, i tak dalej. To jest drugie primo. Trzecie primo, ludzie chyba zapominają o tym, że jeśli gramy w Władcę Lalek, ewentualnie jakieś Watiera i tak dalej, to wtedy w deku też mamy takie karty jak, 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 jak Phil Petriego, który daje od razu na naszej karcie zapał. Więc trzy punkty siły w tym momencie to tak naprawdę dajesz oponentowi, który zagrywa Władcę Lalek, więcej szansy i więcej, yy, większą jakby opcję na zniszczenie tej karty. Tym bardziej pamiętajcie, trzy punkty siły, jak dostanie twój oponent, tak, po zagraniu Władcy Lalek, no to ty grasz coup de grâce w Władcy Lalek. Gdzie to jest logika? Gdzie to jest logika? Wytłumaczcie mi. Więc no, jak dla mnie, no to po co? Po co taka zmiana? Bo totalnie nie rozumiem. Władcę Lalek, jeśli chcemy zbuffować, znaczy znerfić, to ja bym dał ewentualnie zwiększenie siły. To też brzmi kuriozalnie, co prawda, ale wtedy twój oponent ewentualnie dostaje pięć punktów, a nie cztery. Więc ten punkt też może coś tam zaważyć. A teraz zmniejszenie siły, no to tym bardziej łatwiej jest tą kartę grać w tym momencie z coup de grâce. Nie rozumiem, totalnie nie rozumiem. Morski wysłannik. No kurwa, po co morski wysłannik dostaje znerfienie siły do trzech punktów siły? Na tej karcie opiera się cały zamysł grania deszczu. Mało tego, jeśli wyautujemy Ryogana Xavierem albo Wiewiórką, to gdzie są te punkty?
No, jeśli gramy ewentualnego Fulmara albo Skejgijski Sztorm, tak? Czy tam po prostu Sztorm, ten, który no, tworzy sztorm we wrogim rzędzie i Kraken, no to okej, wtedy Kraken, Sztorm i ewentualnie Fulmar, są to jakieś punkty jeszcze po tych morskich wysłanników. Natomiast serio, trzy za sześć? Morski wysłannik? No nie wiem, no nie wiem. Co jeśli nerfimy takie karty jak Ożywiam Zbroja i Iris, żeby, żeby, żeby nie psuć sobie innych kart, to wytłumaczcie mi te zmiany, bo totalnie tego nie rozumiem, więc zmniejszenie siły w tym momencie dla mnie, no, wszystko kakaraka, nie? Wszystko kakaraka. Pepega, tak zwana. Eee, szkoda gadać, widzowie, szkoda gadać. Idziemy dalej do zwiększenia, do zwiększenia werbunku. No i tu będzie ciekawie. Zwiększenie werbunku gąsienicy Sasańczyków w tym momencie szesnaście punktów werbunku. Ja dałbym to w dobrych, dlatego że tego deku, znaczy tego archetypu za bardzo nie lubię. Bo właśnie te buffy, potem jakieś Władce Lalek i Ajwary i tak dalej, i tak dalej. No nie, nie jestem zwolennikiem tego, tego archetypu całego, dlatego jak dla mnie ok, niech będzie dobra zmiana. Dalej natomiast mam zatruty miód, no to, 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 zatruty miód no to, to już dla mnie jest karta mem i po prostu mech i tyle, bo co chwilę powielamy tą kartę i dajemy jej zwiększenie prowizji. W tym momencie jak tutaj się przyjrzycie, macie osiem punktów werbunku, bo tyle kiedyś ta karta miała, a w tym momencie zatruty miód ma, uwaga, piętnaście. piętnaście. Zatruty miód piętnaście werbunku. A jedź pan w ciul. Dalej mamy Torresa. Torres piętnaście punktów werbunku. Puh, powiem wam tak, zostałem to w neutralnych, bo lubię asymilację, natomiast nie lubię tego zniewolenia ze Stefanem. Dlatego w jednym archetypie Stefan jest mega dobrą kartą, po tą, po tą asymilację taką stricte z Artaudami, z Glinis i tak dalej. Ale karta dość mocna, więc tutaj nawet te piętnaście punktów werbunku nie jest jakieś złe. No bo raz, że ta karta wzmacnia się do jakichś dziesięciu punktów siły, ok. A dwa, dostajemy sobie trzy naprawdę mocne, mocne karty. Yy, no może nie takie turbo mocne, ale jakieś powiedzmy dwie słabsze, jedną mocną kartę, ewentualnie później pod Artauda i też nie jest to złe, dlatego okej, Stefan, znaczy Boże, Stefan, yy, Torres jak najbardziej może mieć tutaj nawet te piętnaście punktów werbunku. Tu akurat nie jest to jakoś dla mnie bardzo męczące i, i tak dalej, więc no po prostu dla mnie to neutralna zmiana, tak? Dalej natomiast mamy oblężenie. I oblężenie dałbym w po co? Czemu oblężenie w tym momencie ma czternaście punktów werbunku? Też mi to wyjaśni? Czemu oblężenie ma czternaście punktów werbunku? Znerfiliśmy już muta generator, znerfiliśmy świątynię Melitele, co prawda świątynia Melitele w tym sezonie dostała znowu y, z buffa do szesnastu punktów werbunku, natomiast do tego przejdziemy sobie troszkę później. Ale tak, muta, z, z, z muta, muta znerfiony. Znerfiony wcześniej był jeszcze w ogóle zemsta Rafarda. No, no nie wiem. I teraz zostaje się jeszcze bardziej po dupie maszyną. Hmm.
Oblężenie co prawda robi dobrą ilość punktów, w szczególności z onagerami, natomiast czy ja dawałbym mu znerfienie w werbunku do czternastu? Wydaje mi się, że raczej nie. Dlatego też zauważcie, dlatego też, że ewentualnie zauważcie to, że mm, ten scenariusz gramy sobie ewentualnie w R jeden nawet, tak? Bo potem mamy ewentualnie Henselta, mamy jakąś dumę Foltesta, mamy odnowienie pod lidera i tak dalej. Też oczywiście mamy onagery. Więc tak naprawdę ten scenariusz nie jest nam jakoś turbo potrzebny w kolejnych rundach. Dlatego co, powiem sobie scenariusz w R jeden, no to tą R jeden możemy ewentualnie spasować. W R dwa możemy się bronić, jeśli budujemy od niego ewentualnego Henselta albo właśnie dumę Foltesta, nawet będzie spoko dla nas. I to nie oszukujmy się, no w R dwa przed maszynami mamy czym ewentualnie się obronić, przed takimi stricte, stricte maszynami. Więc nie rozumiem tego za bardzo trochę tego nerfu, ale ewentualnie poprawcie mnie w komentarzach. Dalej mamy Rainfarna. No i Rainfarna dałbym też po co? Z racji tylko i wyłącznie na to, widzowie, że Rainfarn w tym sezonie dostał dziesięć punktów werbunku. Znaczy nie, dostał wtedy z-, zmniejszenie siły do dwóch, a teraz ma zwięk-, zwiększenie prowizji do, do, do jedenastki, nie? Więc no to trochę nie rozumiem, dlaczego w jednym sezonie nerfimy, znaczy buffujemy mu siłę, a teraz nerfimy mu werbunek. No bo dla Ivara zmniejszenie siły no to, to jest oczywiście brane jako buff, a nie jako nerf, no bo te dwa punkty siły potem oponent dostaje, a my zabieramy sobie jego punkty siły. Więc no nie wiem, ktoś chyba stwierdził, że o, chyba to nie poszło tą stronę, co miało być i Rainf-, znaczy Ivar jest grany dosłownie wszędzie. No ja na przykład grałem go sobie w archetypie pod Wiedźminów, bo no pasował mi idealnie jako Wiedźmin Szkoły Żmii i tak dalej. Więc yy, no, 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 no nie wiem, co mam to sądzić, nie? To, co naprawdę, to jest naprawdę mocna karta, ale daję właśnie jedynie tą kartę w po co? Bo raz coś buffujemy, potem coś nerfimy i totalnie to mi się jakby nie skleja w całość, nie? Śliska sytuacja, dam w neutralnych, bo tą kartę lubię grać ewentualnie sobie pod, yy, pod Nekera i pod pobudzenie. Natomiast faktycznie karta, kiedyś też powiedział, że ona jest taka słaba, niegrana i tak dalej. Natomiast teraz w każdym archetypie, jeśli chodzi o elfią y, zasadzkę, tak, elfich czatowników, czy to ewentualnie z Vanadainem, czy to ewentualnie w pułapkach, jest widywana ta karta, bo naprawdę robi ona dobrą ilość punktów, ta kar-, ta karcioszka. Dlatego uważam, że to nie jest akurat takie złe, że teraz ta karta ma dziewięć punktów werbunku, bo dalej ona z Nekera nie wypada, więc jak dla mnie może być, ale do... nie będzie po prostu u mnie w neutralnej. I tyle w temacie. Dalej mamy Mewę, Mewa, Mewa, Mewa. Mewę też damy w po co, bo to karta, którą można grać ewentualnie w Redze, można grać ewentualnie w Szturmie i tu i tu ona punkty będzie robić w miarę konkretne, dlatego dwa za siedem też jakoś bardzo myślę, że mnie nie boli w tym momencie, chociaż dwa za sześć uważam, że było lepiej zbalansowane niż dwa za siedem, ale nie, po prostu będzie ta mewa w neutralnych i, i tyle w temacie, i tyle w temacie. Dalej mamy Sezam. No i tutaj Sezam to jest też karta, która się wielokrotnie powielała, już raz mamy znerfienie werbunku, raz mamy zmniejszenie werbunku, tym razem mamy znowu znerfienie do sześciu punktów werbunku, więc sprzedawca teraz tej karty nam ewentualnie nie wydropi z, Swoje umiejętności na haraczu, na dalekim zasięgu, tak? Dlatego no zostawmy to tak. Wódz Wyżyn, wódz Wyżyn, kurwa mać. Nie no, po co? I w tym momencie daję ją w po co? Dla, nie, nie tylko właśnie, nie w kategorii, nie w kategorii mech, bo już parę sezonów tego Wodza z Wyżyn nie widziałem w Radzie Balansującej. Natomiast w tym momencie dostaję Wódz Wyżyn zwiększenie yy, kosztu werbunku do sześciu w momencie, w momencie, w którym ja tej karty totalnie nie widuję nigdzie. W żadnym archetypie. Naprawdę, widzowie, nie przypominam sobie archetypu, albo bardziej, de, bardziej mm, meczyku, w którym ja trafiłbym na Wodzu z Wyżyn i w ogóle, w ogóle na Rejzy z Tyrem na Skellige. Serio. Nie przypominam sobie, żebym od dwóch, trzech sezonów trafił w ogóle chociaż raz na ten, na ten deck. Więc akurat w tym momencie bardzo dziwi mnie ten nerf dla Wodza z Wyżyn, ale no nie wiem, może ktoś trafia, może niższej ranga ludzie trafiali, dlatego poszedł tutaj ten, ten nerf. Nie mam pojęcia. Natomiast trzy za pięć dla mnie był idealnie zbalansowany ten Wódz Wyżyn, więc sześć punktów werbunku jakby totalnie tego nie kupuję. I też poniekąd przez to kategoria po co. Obrońca Heimej. No ja wiem, że obrońca Heimej podobnie jak yy, Zatruty Miód dostaje pewnie znerfienie werbunku. Yy, bo w tym momencie obrońca ma pięć punktów werbunku, cztery punkty siły. Obrońca nie był jakoś często grany, więc ja dałem go po prostu w neutralny. Raz, że właśnie przez ten wzgląd na ten deck yy, z szturmem tym odklejonym pod ten zatruty miód, a dwa, że karta nie jest jakąś turbo, turbo, turbo złą kartą. Gdzieś tam ewentualnie jakieś w fablodzie tą kartę widywałem pod kapłanów i tak dalej, ale nie wiem, czy akurat bym tą kartę nerfił, ale już mniejsza o to, no skoro ludzie tak bardzo nienawidzą tego szturmu, trafiają na to dosłownie co mecz, no na to wyglądasz, tak jest, no to niech tak będzie, no niech tak będzie, więc zostawię to po prostu w neutralny i tyle. Dałem się tutaj Melitele i dam ją po prostu w mech, a tylko i wyłącznie dlatego, że nie chcę mi się nad tą kartą rozwodzić. Ona ma zwiększenie werbunku, zmniejszenie werbunku, zwiększenie, zmniejszenie. W tym momencie dałbym tą kartę po prostu do dobrych, bo ja uważam dalej, że ta karta y, to jest klucz mm, dla K P, że to K P w ogóle żyło, funkcjonowało tak samo jak ewentualny mutagenerator, czy też poniekąd właśnie oblężenie z machinami. Natomiast no przez to, że ta karta się powiela, po prostu dam ją w mech i tylko i wyłącznie do tego tutaj tą kartę właśnie umieszczam. Tak samo zrobię z Neckerem, bo naprawdę widzowie, ja nie chcę już szukać w tym momencie nawet na siłę, jeśli chodzi o poprzednią radę balansującą, gdzie trochę szukałem na siłę kart, które mógłbym dać w dobre i w super. Teraz stwierdziłem, że tego nie zrobię. I dlatego Nekkera też umieszczam w mech, bo to też kolejna karta, która się wielokrotnie zaczęła powielać, no nie? I teraz tak, taki mały absurd trochę w-, według mnie, no nie? Bo patrzcie teraz to. Mamy tutaj bal maskowy. Bal maskowy, który dostał zwiększenie werbunku, dostał buffa na trzynaście punktów werbunku, a oblężenie dostało czternaście. Halo, co jest nie tak? Czyli co, oblężenie w tym momencie jest mocniejsze niż bal maskowy?
No śmiem wątpić. No śmiem wątpić, że oblężenie jest lepsze niż bal maskowy, więc... No nie wiem, co mam zrobić w ogóle z tą kartą pod ten bal maskowy. Bo troszkę się obawiam, że znowu wrócę ewentualnie... Nie, zostawię tak samo jak oblężenie po prostu. Troszkę się obawiam ewentualnie, że wróci do grania znowu yy, ten bal maskowy właśnie z, z multem, multem trucizn, więc to nie jest optymalne, żeby to wracało, tak szczerze mówiąc. Bo ten archetyp wiemy, jaki był mocny i wiemy, jak był irytujący. No może nie dla mnie, ale dla wielu graczy, widzów ode mnie i tak dalej, na pewno był irytujący ten bal maskowy. I teraz przez takie właśnie rzeczy może dalej wrócić bal maskowy właśnie do grania. Więc no nie wiem, co o tym sądzić, ale nie rozumiem w ogóle zestawienia tych dwóch kart. Czemu tu mam czternaście, a tu mam w tym momencie trzynaście? Dla mnie bal maskowy zawsze był mocniejszy i zawsze będzie mocniejszy niż oblężenie. Z racji na to, że możemy grać ewentualnie Emhyra, drugiego arystokratę i to odpalamy sobie cały scenariusz za jednym zamachem i trujemy sobie ewentualnie wrogą jednostkę, gdzie oponent nie będzie miał w ogóle czasu na ewentualne oczyszczenie tej karcioszki, nie? Więc to, to tylko tyle ode mnie, żeby to uświadomić, dlaczego tak to wygląda. Ale no dziwne, dziwne rzeczy. I drugi absurd, nie? Wódz Wyżyn, którego nie widuję, dostaje, dostaje zwiększenie werbunku, nie? A Krwawy Orzeł, którego widuję ewentualnie czasami, że ludzie go grają z healem i tak dalej, dostaje zmniejszenie werbunku. I don't know, co tu się dzieje. No ogólnie dam to w dobrych, bo ja lubię ewentualnie rejzy i tak dalej, więc akurat Krwawy Orzeł mogę z ręką na sercu, z czystym sumieniem dać tą kartę w dobrych, bo tak faktycznie uważam, że ta karta zasługuje właśnie na dobrą zmianę. Ale po prostu nie rozumiem tych niektórych rzeczy, to, co się dzieją, no nie? Seryjnie. Viraxas. Viraxasa dam super. Naprawdę Viraxas super zmiana. Przez te nerfy na K P uważam, że Viraxas może trochę zatrząsnąć i poruszyć K P bardziej właśnie do życia, bo jednak to zresetowanie umiejętności rozkazu pod Anseisa, pod Selkirka może być naprawdę tutaj znaczące, dlatego uważam, że ok, jak najbardziej Anseisa, mo-, y, Boże, Viraxasa możemy dać sobie właśnie do super zmian. Dalej ukrytego, ukrytego też dam do super zmian. Naprawdę ukryty, wiadomo, że on robi do, dużą ilość punktów i tak dalej, natomiast wymaga ona zgrania lojalnych wampirów albo ewentualnie lojalnych deków, tak? Bo ewentualnie mówię lojalnych deków, dlatego, że ukrytego spotykałem nawet chociażby w deku pod mróz, nie? Lojalny mróz, rzucają tam ukrytego, też nie jest to najgorsza karta, robi jakieś tam punkty, może nie jest ona wybitna, ale no nie jest na pewno też najgorsza, tak? Nie oszukujmy się. Jan Kelweit, dam go w neutralnych, też karta niekiedy się przy już, yy, przy, mm, pojawiała w tych radach balansujących, ale już chuj, nie będzie po prostu neutralne, bo po prostu jest miecz obusieczny. Czy ta karta będzie miała dwanaście punktów werbunku, czy jedenaście, i tak ona będzie dalej, mm, dalej będę, tak, dalej ta karta będzie po prostu miała swoje plusy i minusy, wady i zalety, tak? Bo raz ustawimy sobie karty, y, wszystkie najlepsze na szczycie naszej talii, ale pamiętajcie potem, że mamy Wiedźmy Szkoły Żmij, mamy ewentualnie Kantarelkę, To jedno primo, drugie primo takie, że oponent przegrywa z nami R jeden, my go bleedujemy, wciągamy go z jego najlepszych kart. Więc no, jest jak jest widzowie, jest jak jest, więc ma też swoje wady i ma swoje zalety, dlatego po prostu neutralne. Omen Lilith dam to w dobrych, nie dam tego super akurat, bo Omen Lilith potrafi zrobić naprawdę fajną ilość punktów, wyciągając ewentualnie Mamunę i wyciągając nam Gernichorę. No i też niekiedy może ciągnąć nam ewentualnie Kuchtę, Kuchtę rytuał, dzięki czemu od razu odpalamy sobie jej zemstę. Więc akurat to też jest spoko. Yy, ale mimo wszystko dam tą kartę po prostu w dobrych. Gezrasa też dam w dobrych. Myślę, że całkiem solidna zmiana dla tych skoczków. W tym momencie mamy sześć za dziesięć w ogóle na Gezrasie. No mega dobra karcioszka. I ciekawy mnie, ciekawi mnie ten fakt tutaj, że zmniejszenie werbunku dostał Gezras, a nie kolejny raz ewentualnie zwiększenie siły. Czyżby tutaj chcieli ludzie dać go do ewentualnego Nekera? Bo to już byłoby tak O P, że szkoda gadać, nie? Wyobraźcie sobie Gezrasa w Nekerze. O kurwa, że tam każda karta Wiedźminów na, z Scoia'tael będzie grana w Nekerze, nie? Dosłownie każda. O kurwa, nie, to to by było zbyt mocne, nie? To by było, widzowie, zbyt, zbyt, zbyt O P wtedy już uważam. Ale na razie sześć za dziesięć uważam, że spoko zmiana, naprawdę spoko, spoko zmiana. I Morkvarg totalnie niegrywalna karta jak w tym momencie jak dla mnie. Niekiedy w jakichś tam archetypach próbować się kartę sobie gdzieś tam umieszczać, próbować ją grać. I z tego co się orientuję, widzowie, też wy nie widujecie tego Morkvarga za często, bo w momencie kiedy nawet go nagrywałem albo pokazywałem wam na streamach, to pisaliście i mówiliście, że szanujecie zagranie ewentualnego Morkvarga i tak dalej. Dlatego wnioskuję, że faktycznie widzowie wy też go nie widujecie w żadnym archetypie. A teraz mamy z pięć za dziewięć dla Morkvarku łupieżcy i można grać go, bo, można grać go ewentualnie właśnie z Nekerem. I dlatego uważam, że to karta, że to będzie super zmiana, bo faktycznie taka zmiana może tą kartę przywrócić nieco bardziej właśnie do grania. A Morkvarg no wejdzie albo nie wejdzie. No to jest takie pięćdziesiąt pięćdziesiąt z tym Morkvargiem, bym powiedział, bo no jak trafiamy na jakieś remowale, kontrole i tak dalej, to wtedy wiadomo, że Morkvarg będzie useless. A jak trafiamy sobie na jakąś gościnę Ceńczyków, trafiamy na jakąś alchemię, to wtedy na Morkvargu już możemy polegać i mieć tą pewność w sumie poniekąd nawet, że zrobi on nam fajną ilość punktów. Dlatego tak to sobie zostawiamy Morkvarga właśnie w super zmianach. No i ta prezentuje się moja rada balansująca. Jak widzicie, jest ona pięćdziesiąt na pięćdziesiąt powiedział, nie? Jest turbo wyrównana. Kategoria mech, po co? W ogóle kate-, kategoria po co króluje. Chyba to się pierwszy raz zdarzyło, ale tak jak mówiłem, w tym momencie nie szukałem już kart turbo, turbo na siłę, jeśli chodzi o umieszczanie dobrych i super. No jest chociaż tyle dobrego, bo nie robiąc tego na siłę mamy no dość sporo tych kart tutaj, ale nie oszukujmy się, na czterdzieści zmian to tutaj te dwie kategorie powinny być zapełnione, a te dwie powinny być puste i, i no. I kolejna rada trochę taka konkwistowa mi się wydaje, bo zmniejszenie siły i zwiększenie werbunku tak naprawdę No, no tragedia, nie? Po prostu tragedia, nie będę się bał tego słowa, po prostu tragedia. Ech, ale no cóż poradzisz, cóż poradzisz, cóż poradzisz, nie poradzisz nic. Nie, to ja mówię, tylko ciekawi mnie, na co będą ludzie głosować w kolejnym radzie balansującej, skoro zbrojarz ma jeden punkt siły, Quax ma jeden punkt siły, Flaminika ma jeden punkt siły. No zobaczymy. Co kolejne zmiany będą dla Albricha i dla Morszczynki i tak dalej? No, no nie wiem. Nie wiem, co o tym sądzić. Dajcie znać, widzowie, ewentualnie co wy sądzicie o tej radzie balansującej w komentarzach. Jak dla mnie od paru rad balansujących idziemy na dół, nie? Po prostu, po prostu toniemy. Ale no cóż poradzisz, cóż poradzisz, jak ludzie jakby robią sobie trochę, jak dla mnie sami jaja z rady balansującej z Gwinta w tym momencie, a nie głosują, żeby coś w tej grze polepszyć i tak dalej, nie? Ale no, nic za to nie poradzimy. Także cóż, tyle ode mnie, zostawcie oczywiście tu łapkę w górę, coś suba na kanale, sprawdźcie linki w opisie. Zapraszam serdecznie do dołączania do Ofiru oraz A P G czy Polska Partia Graczy, linki do, do Discordu macie w opisie pod tym materiałem. A my widzimy się na materiałach oraz na Strumejka, także see ya i do następnego.